Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj kurier zadzwonił, że jest dla mnie paczka z Estonii. Przyszła, Kapital Logistyk wysyłał. E, bardzo fajnie, trzeba było podpisać, odebrałem sobie paczuszkę. Tak więc zamówienie, czekałem około trzech tygodni. Na nią dosyć długo, ale jakie moje było zdziwienie, kiedy przyszedłem wieczorem do domu, a tam na schodach sobie leży druga paczka. Ta z kolei z Niemiec. Bez podpisu, bez niczego, tak prosto sobie leżało, pięćset euro w srebrze. No ale spoko, pozdrawiamy sklep. Dla mnie nowy sklepik, pierwszy raz zamawiałem, czekałem na nią przeszło miesiąc czasu, na samym początku czerwca zamawiałem. Ale zobaczymy, już nawet nie pamiętam co to, co to tam miało być. Tak więc yy, zapraszam do oglądania unboxingu. Dobra, na sam początek yy, dwa miesiące temu, słuchajcie, w maju, ja wiem, w kwietniu, w maju. Wziąłem sobie harmonika, noszę go w kieszeni. A tak, żeby się z nim po prostu ze sreberkiem obyć, przyzwyczaić się do niego, zobaczyć, jak on będzie się zachowywał. Tak, dla własnej najtańszą w zasadzie monetę, jaką tam miałem. Schowałem do kieszeni i tak sobie ją noszę codziennie. Na szczęście na kukułkę tak zwaną. Ja albo ją zgubię, albo się zapomnę i gdzieś wytrzę. No ale pal licho. Nosimy ją na razie, zobaczcie, po dwóch miesiącach tak mniej więcej wygląda. Jest trochę porysowana, brudna. O moje, jak moje palce, kurczę. Jakbym ziemię kopał. Filharmonik, półtorej euro. Dobra, unboxing, tak miał być. Eee, wszystko mam w kopertach, tam już wypakowałem. Będę pojedynczo wyjmował, pokazywał wam, co zamówiłem. Słuchajcie, ee, dragony. Też tapko monety jednouncjowe. No one bardzo mi się podobają, super. Zamówiłem, e, słuchajcie, trzy sztuki. Tak, tu jest kabura. Trzy sztuki powinny być. Tak, są trzy sztuki. Zamówiłem. Więc tak fajnie wyglądają. To jest rocznik dwa tysiące dwudziesty. Bardzo fajna sztabka moneta. Nietypowa, inna. One przychodzą w woreczkach. Kapsle trzeba dokupić. Kapsle są oczywiście droższe. Eee, tu już mam z poprzedniego roku. Tak wyglądała. Gdzie on jest? Obróć się. Taki to był smok. Eee, ona tu już była bez kapsla długo i już zaczyna patyną zachodzić. Zanim ją włożyłem. Tak więc tak wygląda. Tak wygląda dwa tysiące dwudziesty rok. Ja nie będę jej na razie z worka wyjmował, bo nie mam kapsli, nie? Przyjdą kapsle, to dopiero ją wyjmę. Żeby jej niepotrzebnie tam nie, nie wietrzyć. No. Tutaj trochę awers się zmienił, nie?
Ale fajnie, nie? Mi się podobają w każdym bądź razie. Takie coś. Ja będę tu układał od razu. Filharmoniczka na boczek. Słuchajcie, to bez monety też, przy, bez kapsla, nie bez monety, bez kapsla przychodzą. E, dwuuncjowe mm, Revolution, tak? Czy jak to tam było? Nie pamiętam, jak ta seria się nazywa. O, zapomniałem, nie? Pied Fort, Piedfort. Słuchajcie, pierwsze było Koala. Tu też mam jeszcze nie, oczywiście slagów nie zamówiłem, bo... Znaczy zamówiłem, ale są w innym miejscu i nie chce mi się za bardzo po nie jechać. A tak leżą w worku, czekają, nie? Pierwszy rocznik dwa tysiące osiemnasty. Krokodyl był w zeszłym roku dwa tysiące dziewiętnasty, no i w tym roku wyszła kukabura dwuuncjowa. Tak mniej więcej wygląda. To tam takie nie są jakieś tam szałowe te monetki, ale no ale też tam po, po jednej sobie będę miał, nie? Jakby potaniały, to sobie kupię oczywiście więcej na, na przechowanie po prostu jako, jako, jako srebro, nie? Więc tak wyglądają. Spoko, nie? Dobra, odkładamy. Yy, no dobra, niech sobie tak leżą trzy. Te, te zamawiałem wcześniej oczywiście, nie? To tu jeszcze tego smoka dołożę. Słuchajcie, w dwóch kopertach przyszły, to są kapslowane. Monetki też pojedynczo będę wyjmował i będę kładł. Dobra, Elizabeth oczywiście, na większości jest Elizabeth. O! Mm, Welcome Stranger, największy kawałek złota, jaki wykopano w Australii i w ogóle na świecie chyba, tak? Nie pamiętam jaka tam waga, ale... Kurczę, nagrywam telefonem i będą teraz przerywać, nie? Nie wiem, gdzie skończyło. Welcome Stranger, to największy kawałek złota wydobyty na świecie. Tam około sześćdziesiąt kilo chyba ważył samorodek. Mniej więcej tak wyglądał, nie? Nie wiem, czy go zachowali, czy go przetopili, ale bardzo fajny. Chciałem to mieć. Ona kosztowała wam od razu, bo będę mówił, ile to kosztowała. E, za kukaburę zapłaciłem czterdzieści cztery euro. Albo dobra, na samym końcu to powiem. Bo teraz mi dzwonią telefony i przerywają. E, Australian Nugget, e, seria tych e, no, samorodków złota. No, oczywiście od największego zaczęli. Welcome Stranger, tysiąc osiemset sześćdziesiąty dziewiąty roku e, wykopali go e, w Australii, tak? O ile się nie mylę, tak, chyba w Australii. Mm, ten samorodek tam około sześćdziesiąt kilo chyba ważył, czy tam więcej, nie pamiętam nawet, ale chciałem mieć tą monetkę. Po prostu gdzieś tam się na nią czaiłem już w zeszłym roku, nie? Ona dosyć droga była, ale... Dobra, ceny powiem wam na, na samym końcu mniej więcej, jak to wyglądało. Yy, oczywiście Elizabeth, aha, rok szczura, brytyjski, Year of the Rat dwa tysiące dwudziesty, Fine Silver, bardzo fajna monetka. Na zdjęciach ona tak super nie wygląda jak na żywo, powiem wam, naprawdę. Nie wiedziałem, czy ją zamawiać, czy nie, ale mówię, a dobra, niech będzie. Mam tego, tego Spertminta.
Lunara, tak więc może ten też będzie taki do, do urozmaicenia. Kolejną, o, na to czekałem, pierwszy samochodowy monetek Back to the Future, trzydziestopięciolecie. Słuchajcie, no moneta jest prześwietna. Fakt, że jest z New, z New Island. Tak, nie jest z Perth Minta, jest z New Island, ale jest naprawdę bardzo fajna. Mi się podoba i na nią czekałem. Czekałem na to zamówienie około trzech tygodni, aż mi przysłali trzy czy cztery tygodnie chyba złożyłem zamówienie, a na samą tą monetę, bo było w przedsprzedaży wystawiona, ale ja czekałem, aż będzie dopiero na stanie. Jak była na stanie, to od razu zamówiłem. Nie czekałem, bo teraz już jest chyba dziesięć euro droższa nawet, nie. Tak więc od razu zamówiłem. Prześwietna monetka. Bardzo niski nakład. Nieważne. Ważne, że ja ją mam. Redback Spider. Kolejna monetka, to już widzieliście nieraz. Ja też mam już chyba dwie czy trzy monety. A jeszcze domówiłem, bo były w miarę w dobrej cenie. Redbaczka sobie tu położę. Co my tam jeszcze wylosujemy? Kolejny redbaczek, drugi redback z tego zamówienia. O, trzeci redback. To jednak zamówiłem trzy. Dobra. To już chyba będę miał z pięć redbacków. O! Tego nie było na pewno chyba nigdzie. To czekałem aż y, też na Back to the Future czekałem, jak wejdzie na stan i Double Pixu. Symbol chiński, podwójne szczęście, podwójny lew. No jest taka śmieszna moneta w sumie. Ona jest bardzo błyszcząca, nie? Tego tak nie widać na tyle. Chociaż nie, widać. Ona mocno, mocno błyszczy, matowe tło, jest tutaj jakiś szlaczek dookoła. Ja też na nią czekałem, nie dosyć, żeby ją zamówić, nie? Nie wiem, czy to jakaś tam seria będzie konkretna, ale mówię, biorę. Bardzo fajna. Niski dosyć nakład, chyba dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt tysięcy może na... Ale to też bym musiał sprawdzić. Byście musieli sprawdzić, bo na początku podali chyba dwadzieścia pięć tysięcy w przedsprzedaży było, a później chyba poprawili to chyba na pięćdziesiąt. Coś takiego, nie? Może zwyczajnie duże zainteresowanie było, jak ją tłukli. O, mam takie dwie, nie? Double Pixu. Fajne lewki, no. Słuchajcie, dobra. I tu jeszcze Back to the Future, drugi. New Island. I to by było pu, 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 wszystko. Trzeci Back to the Future. Czyli zamówiłem trzy Redbacki, trzy Back to the Future. Za wszystko zapłaciłem, już Wam mówię, trzysta osiemdziesiąt pięć euro, sześćdziesiąt centów plus przesyłka. Przesyłka z Perth Minta, e, nie Perth Minta, z European Mint jest e, no droga, jedna chyba z droższych w Europie, ale no, paczki są bardzo fajnie zapakowane i zabezpieczone, e, no ale kosztują trzydzieści euro. Mm, czyli tyle co jedna uncja srebra. Tak, czyli to trzeba sobie wliczyć w koszty. Mm, no i jak nie macie jakiegoś większego zamówienia, no to zwyczajnie za bardzo się nie opłacało, nie opłaca zamawiać tego, nie?
Nieważne, trzysta osiemdziesiąt pięć euro za to wyszło. E, faktura już Wam mówię. Australian Kookaburra, gdzie jest Kookaburra? To kosztowało czterdzieści cztery euro za dwie uncje, czyli dwadzieścia dwa euro za uncję. E, Redback Spider po dwadzieścia sześć euro, czyli tam dużo cena się nie zmieniła od samego początku jego wydania. Mm, Rectangle Dragon, te dragony dwadzieścia dwa euro, czyli to jest w miarę taka, jak na tą chwilę jednak chyba w cenie bulionówki. A ich dużo, tam dwieście pięćdziesiąt tysięcy czy pięćset tysięcy tego tłuką, to ona jest dosyć tania, ale mi się wydaje, że jak, jak kupować bulion albo to w tej samej cenie, to mi się wydaje, że te są dużo fajniejsze. E, co to mamy? Double Pixu dwadzieścia sześć euro za te monetki po jednej. E, dwadzieścia sześć euro, czyli naprawdę fajna cena. Za Back to the Future ja płaciłem, słuchajcie, trzydzieści euro, niecałe trzydzieści, bez pięciu centów. E, teraz chyba już tam trzydzieści pięć czy czterdzieści kosztuje. Tak więc spoko, jesteśmy do przodu. Welcome Stranger, no jednak był drogi, ale to on cały czas był z tą wysoką premią, kosztował trzydzieści euro kiedyś. Tam sto, około stu trzydziestu złotych, to teraz też tam sto trzydzieści, te, tfu, trzydzieści euro. Mówię, dobra, zamówię, nie? Niech będzie. No i Silver, ten Rok Szczura zapłaciłem dwadzieścia sześć euro, dwadzieścia pięć sześćdziesiąt dokładnie, dwadzieścia pięć sześćdziesiąt, tak? Czyli niecałe czterysta, no czterysta euro z przesyłką wyszło. Ile uncji mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście uncji. piętnaście uncji srebra, czterysta euro. Tak więc dobra, dzięki za oglądanie, obejrzenie odcinka. Zapraszam na następny. Następny będzie z Niemiec. Paczka, na którą czekałem przeszło miesiąc, yy, ale na szczęście doszła. <laughs> Tam też chyba piętnaście czy dwa, przepraszam, piętnaście czy dwadzieścia uncji będzie. Tak więc yy, następny odcinek, bo paczka już u mnie jest i będę kręcił i będę wrzucał. Tak więc pozdrawiam serdecznie, do następnego, trzymajcie się, hej!